Cześć, witam Was w drugim dniu serii 30 dni z Ubą po Izraelu. Od 4 lat prowadzę na YouTubie kanał, gdzie pokazuję Wam życie w Izraelu od środka. Mieszkam tutaj już od ponad 8 lat. Dzięki temu jestem w stanie przekazać Wam wiedzę i punkt widzenia osoby, która tak właściwie jest już tutaj lokalsem. Tego nie znajdziecie na kanałach podróżniczych albo w telewizji. Może do tej pory nie interesowaliście się tym kawałkiem świata położonym na Bliskim Wschodzie, lub nie macie czasu lub dostępu do głosu prosto z Izraela po polsku. Słuchajcie, nic straconego. Wystarczy, że zasubskrybujecie mój kanał i codziennie dostaniecie małą porcję wiedzy o Izraelu prosto z Izraela. Mam nadzieję, że zobaczę Was tutaj już jutro. Do zobaczenia!